25 wystawców, rozmowy z ekspertami czy transmisja online. Tak wyglądały targi turystyki dostępnej Otwarte Szlaki, które po raz pierwszy zorganizowane zostały w Jeleniej Górze przez Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych.
To specjalny rodzaj mówienia o turystyce młodzieży, osób niepełnosprawnych, seniorów, czyli właściwie grup takich trochę defaworyzowanych dzisiaj, ale my w Karkonoszach jesteśmy w czołówce i coraz więcej tras służy właśnie tej grupie.
Więcej takich spotkań powinno być, bo przede wszystkim my też mówimy o tym, co może osoba z niepełnosprawnością, jakie ma dzisiaj możliwości, a przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby powiedzieć innym i udowodnić innym, że my jesteśmy takimi samymi obywatelami jak każdy inny. Też chcemy chodzić po górach, też chcemy podróżować, też chcemy jeździć na wakacje, zwiedzać, a to dzisiaj możemy.
Kotlina Jeleniogórska, Jelenia Góra, stolica Kotliny Jeleniogórskiej, jest miejscem, gdzie jednym z głównych takich źródeł dochodu to jest właśnie turystyka. Tutaj mniej więcej około 4 milionów turystów odwiedza Kotlinę Jeleniogórską. To teraz musimy mieć ofertę dla każdego. I tą ofertą między innymi jest też to, żeby udostępniać góry, udostępniać szlaki dla wszystkich i dla tych, którzy mają trudności z poruszaniem.
Przedsiębiorcy z całego kraju prezentowali swoje usługi, innowacyjne rozwiązania, a także wydawnictwa.
25 lat temu mogliśmy sobie pomarzyć i tego typu sprzęty, które nasi producenci robią, sprowadziliśmy z zachodu. Za dużo, dużo większe pieniądze. Tutaj ci producenci pokazują, możesz się wyposażyć w jedno urządzenie, w drugie, w trzecie urządzenie, pomagające nam codzienne życie. To jest bardzo ważne. Bardzo się cieszę, że oprócz tych moich prelegentów mamy właśnie aż tylu wystawców, którzy przyjechali i pokazują nam: wyjdź z domu i zacznij żyć swoim życiem.
Można było nie tylko zobaczyć, ale i skorzystać z nowoczesnych rozwiązań, które szturmem zdobywają polski rynek. Jedną z nich był prototyp górskiego wózka.
Silniki z boku, dodatkowy hamulec z boku. To wszystko jest zrobione pod kątem turystyki górskiej.
To się jakoś fachowo nazywa? To jest wózek do turystyki górskiej?
To jest wózek normalny, który można odczepić.
Aha, i do niego.
I mogę wjechać do toalety czy do restauracji.
Nie zabrakło także samochodów specjalnie przystosowanych do przewozu osób z niepełnosprawnościami. Przedstawiciele firm nie tylko pokazywali przygotowane udogodnienia, ale także informowali, z jakiego dofinansowania można skorzystać.
Są dwa programy, które pozwalają osobie z niepełnosprawnością otrzymać dofinansowanie.
Taki najbardziej popularny i moim zdaniem najlepszy program to jest program Samodzielność, Aktywność, Mobilność, która umożliwia dofinansowanie do zakupu samochodu przeznaczonego do przewozu osoby na wózku inwalidzkim. Drugim programem jest program Aktywny Samorząd, który umożliwia przystosowanie pojazdu dla osoby, która już posiada swój własny samochód.
Szereg rozwiązań dla osób niewidzących i niedowidzących, a także głuchych oferowała jedna z dolnośląskich firm. Na stoisku znaleźć można było m.in. mapy czy tyfloplany.
Drukujemy te rzeczy na różnych materiałach, na papierze, na folii, na plastiku, na diboncie, więc tutaj wszystko można dostosować do potrzeb, możliwości klienta.
Publikacja jest w brajlu i jest też w czarnodruku zrobiona. Jest alfabet w brajlu, cała legenda i oprócz tego są najważniejsze rzeczy zaznaczone właśnie dla osoby niewidomej i w brajlu, i wypukłe trasy. To jest alfabet Lorna, którym posługują się osoby głuchoniewidome. Kombinacja strzałek i literek pozwala nam komunikować się z taką osobą. I nie znając nawet alfabetu Lorna, zakładając rękawiczkę, mogę się z nią porozumieć.
Dzięki nowoczesnym technologiom może, nie wiem, zrobić mogę zdjęcie, a telefon mi opowie, co jest na tym zdjęciu, co widać przede mną.
Każdy z prelegentów przedstawił swoją niezwykłą historię, która inspirowała do działania, a także przekraczania barier i granic.
Ja poruszam się na wózku 21 lat, można powiedzieć 22 już. I to, jak 21 lat temu było, a jak jest teraz, to jest naprawdę duża zmiana. No tu dzisiaj mogliśmy usłyszeć o miejscach dostępnych, o zmianach, o myśleniu, wychodzeniu naprzeciw osobom z niepełnosprawnościami. Nawet można wypożyczyć sprzęt, jak się nie ma własnego, żeby ruszyć w góry. Jedną z takich najtrudniejszych projektów, jakie zrobiłem, to mam przyjaciela Macieja Kamińskiego, który również porusza się na wózku. I razem mieliśmy projekt, przejechaliśmy dwie Ameryki, jadąc tylko we dwójkę bez opiekunów, zbudowaliśmy samochód i przez ponad rok podróżowaliśmy we dwójkę z Ziemi Ognistej na Alaskę.
Jestem osobą całkowicie niewidomą i całkowicie głuchą. Korzystam z białej laski, korzystam z implantów ślimakowych i chciałem pokazać, że mimo tego różne fajne rzeczy w życiu robię, że podróżuję, chodzę na koncerty, spotykam się ze znajomymi, gram w szachy, robię różne rzeczy, że niepełnosprawność oczywiście jest jakimś ograniczeniem, ale to W naszych rękach jest decyzja, jak to ograniczenie jest mocne.
To wydarzenie dobitnie pokazało, że turystyka może być dla każdego, niezależnie od sprawności, wieku czy punktu startowego. Transmisję z wydarzenia obejrzało ponad 80 tysięcy osób w całym kraju. Targi turystyki dostępnej zakończył występ zespołu Wolna Grupa Bukowina.
Powstrzymując się resztkami sił, by wszystkiego nagle nie skończyć.
A już 8 i 9 października zapraszamy do Jeleniej Góry na 8. konferencję górską, która poświęcona będzie otwartym szlakom.